Przedstawicieli gości, trener Lech Kędziora i jeden z najskuteczniejszych zawodników Tungate, tak, Rohan Tungate. E, I w pierwszej kolejności tradycyjnie oddajemy głos panu trenerowi drużyny przyjezdnej. Bardzo proszę.
No, zdobyliśmy kolejne punkty. Wiadomo, że zespół z Opola walczył też o punkty. No, dzisiaj okazaliśmy się mocniejsi. Mam nadzieję taką, że był to dla zawodników z Opola dobry sprawdzian przed ważnym meczem w niedzielę i że ten dzisiejszy mecz wykorzystają w dobrym kierunku, że to im się przydało, takie przetarcie z liderem i w derbach odniosą zwycięstwo, podobnie jak my, myśmy tydzień temu wygrali z napompowaną Częstochową, która chciała jechać w play-offach. No, jak się skończyło, to wiecie. Niemniej dziękuję zawodnikom za sportową walkę. Tam było jedno nieporozumienie, ale to w żużlu takie rzeczy się zdarzają. Jesteśmy na to przygotowani, dobrze, że cało i zdrowo, szkoda Mariusza, no ale myślę, że nie ma złamań i Mariusz wraca razem z nami do domu. No, u mnie no, pojechali wszyscy, był to też dla nas bardzo dobry sprawdzian. Zresztą to, tak żeśmy z Adamem ustalili tą datę, bo innego terminu nie brako-, brakowało nam i chcieliśmy też właśnie przed Piłą mm, potrenować na takim, pojeździć na takim torze jak dzisiaj. Yy, sprawdzaliśmy też przełożenia, widzieliście, że też wszystkich startów żeśmy nie wygrywali, że walki na torze nie brakowało, także dziękuję gospodarzom za, za miłe przyjęcie i, i dziękuję, dziękuję mojej drużynie za dobry wynik i jedziemy dalej walczyć do, do groźnej Piły.
Dziękujemy. Bardzo proszę, pan Tungate.
Uh,
O, opowiadaj prozą.
ah, yeah, it was a, a good match and a new track for me. So, um, yeah, they've got some good riders, but it wasn't the, the, the strongest team. Um, but yeah, it's good practice for Sunday, and um, yeah, another new track for me, and it's good experience. Um, it would have been better if I could start the season earlier in Poland, but uh, that's how it goes, and uh, I learn from experience and be ready earlier in the season.
Dziękujemy. Teraz poprosimy o podsumowanie meczu przedstawicieli Kolejarza Opole. Paweł Miesiąc i menadżer Adam Giernalczyk. Bardzo proszę.
Na początku chciałem pogratulować tutaj trenerowi Kędziorze za zwycięstwo, yy, właścicielowi panu Witkowi. No, nie da się ukryć, że to jest najlepszy zespół i trudno było walczyć tutaj o jakiś yy, korzystny wynik. Myślę tutaj o meczu wygranym. Yy, niemniej jednak no, mogliśmy, mogliśmy troszeczkę tych punkcików więcej zdobyć. Trochę nas yy, tutaj prześladował pech. Paweł już nie miał na czym jechać w ostatnim biegu, musiałem go zastąpić juniorem. Ale generalnie parę biegów było ładnych. Myślę, że, że mógł się mecz podobać. Przygotowujemy się na niedzielę.
Tyle z mojej strony.
Dziękuję. I Paweł Miesiąc.
No, jeśli chodzi o nas, to mi ogólnie wszystko się zaczęło odwrotnie ro- y, układać po, po tym upadku, po tym biegu, gdzie był ten upadek cały. E, ucierpiał mo- motocykl, później była przekładka części z drugiego motocykla, żeby tego poskładać, a na końcu w ostatnim biegu mi e, stracił kompresję silnik, także e, zawody mogły się podobać, bo było trochę walki, a co tam więcej mówić, było wszystko widać.
Dziękujemy. Bardzo proszę pytania.
Mam jedno pytanie, panie Adamie, z czego wynikała dzisiejsza absencja Valentina Grobauera i Denisa Gizatulina?
Denis Gizatulin miał mecz wczoraj w Rosji, natomiast Grobauer ma, miał mieć, no ale, ale musiał się stawić, prawda, i się stawił.
Czy miał mecz, miał mieć chyba, bo w końcu odwołali. Mm.
Natomiast Grobauer ma pod Francją mecz Ligi Niemieckiej i mi bardziej zależy tak naprawdę na niedzieli. Dlatego byłoby to logistycznie troszeczkę problem do, do ogarnięcia. Zdecydowaliśmy, że dzisiaj nie jedzie, przyjedzie w niedzielę.
Bardzo proszę jeszcze jakieś pytania.
Ja mam pytanie, dlaczego nasi Szwedzi nie jeżdżą w ogóle do pana trenera?
A mają jechać? Szwedzi tak naprawdę jeżdżą w kratkę.
No ale <laughs> Joel Andersson pojechał w jednym meczu, no spisał się dobrze. W Allsvenskan.
I, przyje, i, przyjechał, I przyjechał na trening przed meczem, który na szczęście się nie, od, nie odbył wtedy i przegrywał z Woźniakiem, no wie pan.
A który to był mecz?
No był taki mecz, był taki trening.
Znaczy, no były, <laughs> były dwa mecze odwołane, dlatego właśnie zapytuję.
Sześć razy, sześć razy jechał, sześć razy jechał i sześć razy przegrywał z Woźniakiem.
Mm.
Także to nie jest tak do końca. Natomiast tak naprawdę to musimy się przygotowywać już na przyszły rok i to jest dla nas ważne. Problemu z zagranicznymi zawodnikami nie będzie, bo, bo z tym problemu nie ma. Natomiast problem na pewno będzie z Polakami. Pamiętajmy, że dochodzi Ostrów, Gniezno, Poznań i Lublin. Także tych Polaków naprawdę braknie. Także ja wolę sprawdzać bardziej Polaków niż, niż na przykład Szwedów. No jedynie do tego Andersona można by się było zastanowić i tak myślałem nad tym, ale generalnie ten Grobauer jedzie i ja myślę, że to będzie już dobry punkt w przyszłym roku, bo zresztą wszyscy widzimy, że dwucyfrówki robi praktycznie w każdym meczu.
Andersen wczoraj też miał Anderson mecz. O tym też trzeba pamiętać.
No dokładnie tak. Znaczy generalnie to przygotowaliśmy się na Częstochowę i, i, i równie dobrze jakbyśmy się uparli, to i Gizatulina byśmy ściągnęli i Grobauera, tylko ja się pytam po co.
Mm.
No nie było to sensu, prawda? Ale lepiej się przygotować na, na ze spokojem na niedzielę.
No czy po co, to możemy dyskutować na przykład, dla, czy dla kibiców jedziemy, czy nie. Ale no okej. Rozumiem, dlaczego jest.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, jak wygląda obecnie sytuacja Adriana Woźniaka?
Jest po operacji, jest już w domu, jest wszystko w porządku, zaczął już delikatną rehabilitację, także no sezon ma na pewno z głowy. Natomiast operacja przebiegła prawidłowo, wszystko było w jak najlepszym porządku i jest, także jest wszystko dobrze na tą chwilę.
Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję serdecznie.